No centralnie na, na, na ten, na pas startowy wjechał i wszystkich wystrzelał.
Jaka dróżka.
Co, wszystkie zombiaki?
No.
No jeżeli ich nie ma dużo, to faktycznie można by...
No jak tam są tylko dwa hangary i, i dwa e, budynki.
Widok po chuju jest w pierwszej osobie <laughs> w bagażniku.
Fajny?
Nic nie widać.
Aha, <laughs> ja nawet, nawet szyby nie widzisz, nie?
Dobra, jedziemy dalej. Teraz cały czas prosto tą drogą.
Uważaj ta. Prosto.
I jest Krasnostaw.
No i później w, w prawo i później w lewo.
I w Krasnostawie na skrzyżowaniu w prawo walniemy, nie?
Uważaj, żebym was czasem właśnie nie posłuchał i
I
No, no.
cały czas prosto nie jechał.
objedziemy dookoła.
Po co dookoła?
Jedziemy na lotnisko.
Nie, można od razu.
Wjeżdżamy.
Jak Krasnostaw jest, to jest skrzyżowanie i w prawo i później w lewo i można na lotnisko od razu. Wiem, bo już tam rowerem jechałem raz.
O, hipermarket.
Wbijamy?
No.
No.
Tylko zachowaj któryś pojazd.
Dobra, zasada.
Ty, pusto.
Wiesz co? Musimy poczekać z ten, ze dwie trzy minuty, żeby się zrespił.
Mhm. Ale to chyba dalej gdzieś musimy. Czy nam na oczach się zrespi?
A powiem ci, że nie wiem. Zombiaki się respią na oczach, to pewnie to samo jest z tym. Z lotem.
Jak deszcz napierdziela.
Zombie już się zrespiły.
No.
Nie wiem, czy to się na oczach respi właśnie.
Przejdę się do innego budynku, zobaczę ten, zobaczę, czy w innym budynku coś jest.
Ty, a w aucie mnie zombiaki nie dopadną?
Nie.
Nie powinny. Aczkolwiek pewności nigdy nie ma.
Dobra, sprawdzimy, bo idą dwa.
To tylko DayZ.
<laughs>
No, DayZ Game będzie podobno jeszcze bardziej hardkorowe.
No, dzisiaj tam newsa wkleiłem na forum o tym.
Nie.
Tak?
No. Jak na przykład cię e, ten, taki news jest jeden, że jak zarazi cię zombiak, to będziesz wymiotował, coś tam takie, będziesz miał jakieś schizy, wiesz.
Jakieś połamane żebra, yy, psujący się sprzęt, baterie do noktowizora.
Mm. Tak słyszałeś? O, itemy się zrespiły.
No, czytałem o tym. No, powaga. Że mają, mają być baterie do noktowizora i, i do tego jeszcze może się zepsuć.
Ta, no fuck.
Hmm.
To co, później musisz do naprawy oddać?
A nie mam pojęcia.
<laughs> Nie ma...
Będziesz musiał kowala znaleźć. W najbliższym mieście, tak?
Ale, ale mówili jeszcze, że oprócz zombiaków jeszcze jedno ma być coś, co będzie psuło krew graczom, także nie, nie, podobno twórcy nie chcą powiedzieć, o co chodzi, ale oprócz zombiaków jeszcze coś ma być. To jakieś bandziory albo coś w tym stylu pewnie, nie?
Coś ciekawego tu widzisz, Ziran?
Nic, tak przebiegłem, a nie ma
Gdzie wy jesteście?
Ale wodo... W sumie wodopój by się przydał.
interesujących budynków.
Dobra, dawajcie do samochodu, jedziemy.
A,
Deszczówki sobie na łapie.
a gdzie my jesteśmy w ogóle teraz?
Krasnostawie.
Tak.
To już jest Krasnostaw.
Mhm.
Hmm.
Aha, no to teraz w prawo, w lewo, tak? I na...
Tak, tak.
Dobra, wy... wyjdziemy jeszcze do marketu, może się lód zrespił.
A było coś ciekawego?
Nie.
Właśnie nic nie było.
Jedzenie, makarow.
Coś się zrespiło.
Tak.
Panowie, coś się zrespiło, wiecie.
No to mówiłem ci, że się zrespiło.
Ty. Tam. Trzy magazynki do makaru.
Dawaj, Cube, chodź, jedziemy.
Dajcie spokój, jedziemy.
Tak, o, plecak jaki. A, to trzech.
Czech.
Dobra, jedziemy. No, na tym lotnisku pewnie też gówno będzie, ale jedźmy.
Dobra.
Nie no, daj się mu nacieszyć, niech sobie poszuka. Szybko by cię nie jebnął.
No już zdążę.
Walnął cię?
A, ale na szczęście nie krwawi.
Właśnie, teraz w lewo?
Prawo.
Prawo. Prawo. I w... druga w lewo.
Nie, nie, jeszcze nie. No, druga, druga. Nie ta, tylko następna jeszcze.
Druga w lewo.
Jeszcze prosto.
Dopiero teraz będzie w lewo, nie?
No.
Teraz w lewo, tak.
Okidoki. Tutaj?
Tutaj.
Tak.
Ta polna?
Tak, tak, tak.
No, no.
Okej.
Samochód terenowy, nie powiem.
Bez kitu.
Nie, dobrze idzie.
W tym DayZ Standalone dać możliwość, że na przykład masz zmienne warunki do biegania.
Dobrze idzie po trawie.
I w błocie biegasz wolniej, się może samochód zakopać. Przecież
No i stań tu.
Dobra.
Dobra, sprawdź co zwierzę, opierdolimy hangary.
Mhm.
No, nie spodziewałbym się dużo, panowie, na razie, bo dopiero przyjechaliśmy, także resp chwilę trwa.
Nie no, tu się rzeczy zrespiły.
Myślisz?
No już mam.
A, widzisz już, dobra. Co masz?
E, morfina, bandaże, jakieś takie pierdoły.
Dobra, ty zwiedź pierwszy, ja, ja biegnę do drugiego.
Nic nie ma.
Naboje do A K i ten granat do granatnika.
Zombiaków.
I, i tyle.
To musimy poczekać chwilę, aż się przedmioty zrespią.
Mhm, też mi się tak wydaje.
A, szaleje któryś.
Dobra, coś tu widzę już.
To ja.
Hitpack i naboje do strzelby.
Dobra, nawalaj ich. Chociaż będą kile. O, tu zasieki jakieś stoją, ty. Ktoś tu był.
No to ja jestem, nie strzelaj do mnie.
No tak, ale te zasieki to zombiaki nie postawiły.
<laughs> Kto wie?
Mówię, to jest tylko hitpack i naboje do strzelby.
Podjadę do was tam. Co będziecie łazić?
Nie. Ostro. Ty, ktoś nam zakosił samochód. Walić do niego?
Tak.
<laughs> A w tym małym byliście budynku?
Nie.
Byłem, byłem, nic tam nie ma.
Czekaj. Jest przy zombiaku.
Dobra, dupa, nie ma nic.
Dobra panowie, ja zostaję w samochodzie, na razie idę zapalić.
Dobra.
Dobra, trzeba pomyśleć, no, bo może...
Ja zatankuję. Bo tam trzeba jechać na stację gdzieś.
Dobra, najbliższa stacja, zaraz ci powiem. A, poczekaj, najpierw się czegoś napiję, bo już mam licho.
Ja mówię, że przydałoby się jezioro, bo mi została ostatnia manierka z wodą.
No, tak naprawdę to mi też została ostatnia manierka z wodą, ale jeszcze mam jedną kolę. Nie jest tragicznie. O! Siadłem na tyły.
Dobra, gdzie ta stacja?
Dobra. Teraz tak, stację...
Entrenching tool?
Jest! Czekaj, nie, to nie to.
O, mam entrenching tool. Biorę.
Ty, ale, ale tu powinna być stacja na tym lotnisku.
A stacja jak jest zaznaczona w ogóle? Jest jakaś?
Dystrybutorem. Ewentualnie trochę na południe. Jakieś dwieście metrów też od hangarów powinna być fuel tank.
Dobra.
A no jest.
Dżihad, <laughs> dżihad bus, panowie.
Ale ty, to nie było, nie, nie było tego?
Co?
Kontenera z paliwem?
Gdzie?
Na tym lotnisku?
Nie, chyba nie.
Przy, zaraz przy tym budynku obok e, tej wieży.
Zobaczymy.
Bo tam, bo mi, o tutaj za tym płotem.
A, mo- w sumie możliwe. A no jest. Spoko.
No, jest fuel tank.
Zajebiście.
Dokładnie.
No i możemy uderzyć.
To możemy zrobić takie tournée przez Elektrozawód, Czerno i później na Balotę.
Możemy.
Jest duża szansa znalezienia jakiegoś lepszego plecaka w tym elektro?
No jest.
No w elektro, je, no oczywiście w markecie to możesz zaraz złapać jakiś.
Ty, ale chyba wychodzą już na zewnątrz, bo narobiłeś hałasu samochodem. No, wychodzą na zewnątrz.
<laughs> Widzę was, jak się tam ten tłoczycie.
O, shit, na schodach są.
No zabiję ich.
No idziemy, idziemy niżej czy nie?
Tu, bi, bij ich, tam już niedużo ich zostało.
Oho, idzie jeden drabiną. Shit, idą z góry, ty.
Podjedź im pod wejście samo.
Drabiną? Kurwa, jak żyć drabiną?
No.
Ole ich wypieprzyło, ty widziałeś to?
No.
Z góry?
Tak.
Dawaj, samochód jest przy wejściu zaraz.
Ej, przy samym wejściu stoimy.
Dobra.
Spadamy, nie? Ja pierdolę, ale rzeź.
No, dawajcie, dawajcie.
A, patrzy się na mnie.
Uff.
Kurwa.
Będzie musiał mi któryś transfuzję chyba zrobić, albo dać steaka.
Dawaj, dawaj, szybko.
Wsiadam.
To nie był najszczęśliwszy ps-
Fuck, nie mogę wsiąść, nie z tej strony, kurwa. Stój, nie ruszaj się.
<laughs> Realizm tej gry po prostu nas zabija.
Nie ruszaj się, zrobię... O, fuck. Przejechaliście.
Co?
Przejechaliście.
Zabiliśmy.
No.
Nie żyjesz?
Co?
Nie, po prostu jestem przejechany. Mam złamaną nogę, krwawie.
No to cofnij się.
Dobra.
Cof...
No, ale wyloguję się i będę koło tego budynku zaraz.
Ty, gdzie jest twoje...
A i to cofnij tym autem.
Chyba to...
Wow!
<laughs>
O, no niezły headshot.
Co wy tam robicie?
W baseballa grają.
Strzał z zombiaka.
<laughs>
Samochodem.
Dobra, loguję się, mogę, nie?
Baseballa samochodem.
Jest tam ktoś koło budynku?
No, loguj się. Czysto tu jest. Tylko trochę trupów na ziemi.
Jak podjedziemy w jakieś spokojne miejsce, to będziemy musieli usmażyć stejki, bo mi zostało, już wam mówię,
Transfuzję robimy.
No ja będę potrzebował na pewno transfuzji.
Dobra, dawaj.
zostało mi
Ziran.
Loguję się, loguję się.
osiem tysięcy krwi.
Skąd wiesz, że ci zostało osiem tysięcy?
Debug mod.
Co takiego?
Debug.
W opcjach debuga włączasz. Opcje gry.
Mhm.
Opcje gry. I na dole masz y, DayZ U I.
Ło, da się to włączyć, ale faza. O, zniknął.
Dobra, panowie, już jestem,
O, Ziran, pakuj
No.
resaving się.
się, B.
Jak stoisz?
No, Ziran, pakuj się, B.
Dobra, jestem, jestem biały, niech mnie ktoś zabandażuje.
Mm. Krwawisz?
Krwawie, krwawie.
A ja nie mogę.
Bandażujcie mnie szybko, bo już mi mało krwi zostało.
Dobra, już. Bandażuję.
Ale wiecie za, za ile się obudzę? Ma ktoś EpiPena?
Czekaj, czekaj, ja, ja mu dam transfuzję, bo ja chcę punkty dodatnie.
Ja mam. O, świetnie, bo ja, ja mam dopiero początek klepsydry i strasznie powoli idzie.
Mam sto sześć, minus sto sześćdziesiąt jeden tysięcy.
A nie, nie mam już tego EpiPena.
Za, za przejechanie mnie, czy jak?
Nie, no ogólnie.
Mam tylko morfinę.
Dam ci painkillery, full service ci dam. Tylko nie mam EpiPena. Macie EpiPena?
A tu nie ma szpitala w tym akurat mieście, nie?
Ja nie mam.
Masz cube EpiPena?
Powiem wam panowie, że dopiero, dopiero jedna szósta tego, jedna szósta klepsydry przeszła, od kiedy się
Nie, nie mam. Miałem go, ale już go nie mam.
What the fuck?
zapakowałem.
No dobra, pilnujemy cię.
Ło, czekaj.
Ej, wiecie jak to fajnie wygląda, jak...
Zapakowałem go do samochodu.
Co?
No co ty gadasz?
Zapakowałeś do samochodu?
No!
A
Patrzcie, jak leży fajnie.
może mnie ktoś wstrzyknąć morfinę, bo mam... A bo to, to nic, to morfinę mam.
O mo... o kurde, ty.
Miałem taką opcję, żebym cię załadował do tego.
Dobra,
Ale, ale ciekawe,
To jedziemy.
pojedźmy gdzieś.
tak można.
Dawajcie.
Ale wiecie jak to fajnie wygląda?
Ale, ale bania.
Ja, ja leżę nieprzytomny, a tu dwóch gości w turbanach najpierw nade mną, a teraz widzę tylko kierowcę w turbanie. <laughs> Jakbym na
<laughs>
<laughs>
rozstrzelanie jechał bardziej, a nie ratowany był.
Ty, bo cię nafaszerowali dynamitem i wiesz co będzie.
A, i teraz mnie na rynku wyrzucą.
<laughs>
O, my heroes, my heroes. Uratowali mnie, jeszcze wiozą dupę.
O, jakiś jeszcze jeden zalogował na serwer do nas.
No i teraz wzdłuż wybrzeża to dojedziemy już.
No, no.
Dobra. Y, mam pięć szóstych klepsydry za sobą, jeszcze chwila.
A to ładnie cię chlasło.
Bez kitu.
No, wiecie co, to jest niewykluczone, że ja wtedy laga miałem i po prostu wam wbiegłem pod samochód.
A tego kolesia na lotnisku ja zabiłem. <laughs> No, no mam morderstwo.
Jednak ty sprawdzałeś? No ale jak mu walnąłeś heada, to się nie ma co dziwić.
No. Chwilę jak się obudzisz. Ty! Co? Ty leżysz teraz w tym samochodzie.
No, zatrzymaj się, bo muszę wysiąść.
Wyglądasz, jakbyś żygał.
O, dobra.
<laughs> Jakie nogi ma zakrwawione.
<laughs>
A blood, blood da transfusion dostałeś?
Tak, tak, dzięki bardzo.
Okej. To ja zawsze jak będzie coś trzeba opatrzyć czy coś, to ja się piszę, bo ja potrzebuję dużo punktów.
No jest okej.
Mi by się przyda transfuzja drobna.
Tak?
Okej, jestem cały.
A masz ten?
Ja mam bagi.
Masz paczkę?
Ja też mam bloodbaga jak coś.
O, ja teraz mam opcję, żeby cię wy-, żeby cię wywalić z tego samochodu.
Ej, ja mam dwa bloodbagi w plecaku jeszcze.
No.
O, to weź, to ci na zrobię.
No.
O, teraz jak się przelogowałem, to jesteście jak bliźniaki. Broniami się tylko różnicie.
Robię.
Dobra.
A ty, Eivor, nie potrzebujesz?
Ja...
O stary, od razu lepsze kolory się zrobiły.
Mamy coś tak słychać, jakbym miał kapcia.
No, żebyś wiedział. <laughs>
Może dlatego nie rozwija prędkości ten maksymalnej.
O, znowu jedziemy do morza?
Nie.
Znowu mam laga. <laughs> Ciekawe, jak daleko tym razem zajedziemy.
<laughs>
O, ładnie na niebiesko się zrobiło, bo wpadliśmy pod wodę.
No. Który wjechał do morza?
Nie wiem, to nie tylko... Nie tylko ja to widzę?
No, my jesteśmy w morzu.
Uuu, lipa.
O.
O, teraz jesteśmy normalni.
No.
Jakieś schizy macie, panowie.
No, czegoś...
Ale nie, naprawdę widziałem, jakbyśmy do morza wjechali.
Słuchaj, ja po ten, ja po cudzej krwi, morfinie i epipenie to powinienem mieć schizy, nie?
Ej, ale ja też widziałem, że pod wodę wjechaliśmy.
Panowie, jakiś dwóch się do nas dołączyło jeszcze do serwera.
No to spoko.
Kto co?
Jakiś dwóch leszczy się dołączyło do serwera.
Hmm.
Proszą się o śmierć.
Jakiego chuja trąbisz?
<laughs>
Ło!
To guziec!
Nie.
<laughs>
Przejechałeś go.
To bierzemy mięso? <laughs> Ma ktoś łopatę, żeby go zeskakać teraz z asfaltu?
Bez kitu, ja mam kapcia. Zobaczę coś.
Na dwa razy robimy?
No to dawaj, jak się uda.
Trzy, cztery. O, na sto procent się uda, równiutko nam wyszło.
No.
Tak samo do bagażnika, nie? Potem to wszystko usmaży.
No. <laughs> Guźca do bagażnika.
<laughs>
Bo to jest guziec.
Taka świnia z Afryki, nie?
No.